Co tu się zmieniło w tym Polku?
Totalnie nic. Nie, sorry, butla nowa z gazem.
<laughs> Dobra muza leci w środku.
I świerszcz.
<laughs> Dobra. Dobra.
Porywają żonę.
Dobra. Gdzie jedziesz teraz?
To było to ty.
Ale nim?
Pomorze. No, normalnie, bez problemu.
A.
Po wymianie butli tylko tyle kilometrów na trzaskami
To czekaj, to wy, wy przyjechaliście na, na dwa? No bo ty lawetą też przyjechałeś, tak? Czy se tego przywiozłeś?
No ja przyjechałem, tego przywiozłem sobie lawetą i jeszcze kabrioleta przywiozłem też lawetą.
Aha, no dobra.
A kabriolet stoi piętnaście kilometrów stąd.
To obskoczyłeś, no.
No. Lubi ze świerszczem, no. O, tu nie ma tego.
No ale on teraz na benzynie jeszcze chodzi, nie?
Tu.
No.
No, zobaczymy.
Ty, ale ty sobie ten gaz zamontowałeś, czy nie?
Nie, to było już po pierwsze.
Już był, nie? No nie ma sensu, nie?
Małżeństwo, pierwsi właściciele spod Wrocławia, bo spod Wrocławia jest.
A ciekawe, czy oni z salonu nie wyjechali z tym gazem, nie?
Wyjechali z salonu.
No.
Papiery są, że on był salonowy, no nie?
No, no.
I butla miała jeszcze tego. O, no to małe takie było kuku.
<laughs> Wczoraj czy jak?
Jo.
No życie, no.
Laweta. Eee, no hak mnie wkurza, ale ratuje dupę czasami.
Działają z przodu też peracze?
Musi.
Poważnie?
Musi. No to to jest zamontowane.
No.
Ale za dnia fajnie wygląda.
No, musi to dobrze dawać.
Ja, tylko jest jeden mały problem.
Jaki?
Amortyzator nie wytrzymuje i pada.
Aha.
Jak mu włączysz całą, wiesz, całą elektrownię?
No. Ale dobrze to wygląda.
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony jest fajna rzecz, jak ci wjedziesz sobie obwodnicą trójmiejską i ci zapierdzielają, migają, zjedź, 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 no nie?
Jak? No wiem, wiem. No, no, no.
No to sobie grzecznie zjadę, bo wymijam jakieś auto.
I fu.
Wtedy za nim, fu, szperaczami już, o, jasno już wtedy.
<laughs>
No i po co żeś walił? Eee, zabawka.
Jemu tu fajnie, spójnie to wygląda z tymi felgami, bo jakby miał zwykłe, no to już by było tutaj za grubo z przodu.
No. Już widziałem kilka samochodów właśnie z tymi felgami i naprawdę, powiem ci, fajnie się te felgi spisują. Na tą jazdę, już kilka lat mam te felgi, na tą jazdę, pomimo tego fakt faktem, to są Chińczyki.
No przecież nikt tego nie kryje i nie ma, nie ma co.
No więc tak, więc są Chińczyki. Ostatnio wzięliśmy je na wyważarkę, i kurna nic nie dokładałem, szok. No wiadomo.
Czyli to są oryginalne felgi, no.
Kurna, jak na Chińczyki.
Chińskie.
Inaczej, skośnie się postarali, to musieli dostać nie pół miski ryżu, tylko miskę ryżu.
No. A już nie pamiętam, Krzysiek, z tyłu jest dystans, czy nie?
Nie, to jest tak fabrycznie. One takie mają, one mają takie odsadzenie.
Ale to one mają... Ale tylne mają bardziej?
Tak.
No to to jest idealnie zrobione pod ten samochód, nie?
Inaczej, one tak mają, taki, taki od tego, nie?
Ale przód i tył jest taki sam, czy nie?
Tak. To są cztery komplet, cztery klucze ten sam.
Pięknie siadło.
Jedyne co, to wziąłem znaczki F S O, nakleiłem na tym, na, na tych, na kapslach, bo są jeszcze wersje bez tych kapselków.
No.
No, jest wersja z polskim Fiatem.
Ale pasuje.
Mówię, nie no, na Poloneza polskiego Fiata chamstwo i bezczelstwo.
Pasuje.
No nie, lubię to. Fajnie się nim jeździ.
Jeszcze kombi, gra i trąbi ze środka.
No ba.
Zajebiście.
Nomen omen z pana Stebniewskiego do widzenia.
W Sopocie mieszka, nie?
Nie, już nie. Mieszkam w Sopocie na Andersa.
Ha. No, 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 tak go kojarzę go tam. Ale też tego gitarzystę kojarzę, tego drugiego też tam po Sopocie chodzi często.
Pluta.
Jak się nazywa?
Pluta.
Pluta. Okej.
Chyba Pluta. Nie, Grzesiu teraz się wyprowadził.
Mówimy Grzesiu, a to jest gość, kurde, siedemdziesiątka. On się w ogóle nie zmienia.
Kurna, nie wygląda na siedemdziesiątkę.
Kompletnie, no.
Nie, ale jest w porządku. Proszę. I komu lepiej?
<laughs>
Dobra, lecę. Na razie.
Uszanowanko, do zobaczenia.